Jak trafisz kogoś atakiem obrotowym, to tam coś, coś tam masz skrócone, a ja chciałem to, żeby być więcej ataków.
A, to jest chujowe. No, kurwa, mamy pograne.
O kurde, kogo wziąłeś?
Nie spodziewałbym się, że takie downy będą.
O kurde.
No. To ja pomyślałbym, że wezmą dwóch kurwa strzelców.
No nie, myślałem, że wezmę jednego, dlatego wziąłem mola.
Znaczy jak tu podejdą, jak tu na dół podejdą, to ich rozpierdolę, ale...
Patrz, patrz się stoją jak pały, no co mogą robić? Czekaj, może ich...
No to kurwa czekamy pięć minut, zajebiście. Ja pierdolę. Ja nic nie zrobię, będziemy to stać. Chuj, albo oni podejdą, albo będziemy czekać pięć minut.
Mogłem Wudera wziąć, kurde.
No tak się for fun, kurwa, jak żeś tego mola. Myślę, że będą mieć, myślę, że znowu dwóch Jediów ktoś weźmie jak zawsze, kurwa.
Nie, tak samo.
To ci musieli strzelców przyjebać, no kurwa, ja pierdolę. Kurwa, to jest taki fenomen, jak bierzesz Aiden i masz kurwa dwóch Jediów później po przeciwnej stronie.
Ten, ten drogi zwrócił, no nie wierzę.
Ja pierdolę, jak ja się stąd ruszę, to mam zgona w sekundę, weź.
Ja mogę podejść i ich bliżej przymknąć, jak chcesz.
Nie, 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 nie. Przecież i tak mnie rozpierdolą, kurwa, tym strzelaniem. Co im tymi piorunkami, kurwa, zrobię. Pierdolony Lord Sithów, co nic nie może. <laughs>
Możemy pójść tam na dół. Co zarzucił to to?
No widzę, widzę, że ma downa.
Ty.
Wyjebał, ja pierdolę, co?
Słyszysz? Chodź, może pójdziemy tam, żeby gdzieś przejść tam, wiesz, tam od tyłu, nie?
Gościu, to jest dla mnie najlepsze miejsce, jak oni mi zajebią detonit, czy to gówno porażające, to ja ginę.
Żeby to... No.
Więc wiesz, a z góry mam dobre bicie na nich, jakby podeszli.
No przecież latam nad nimi, to teoretycznie nie powinien, nie powinien tak łatwo trafić. No stoją jak pały.
No, w teorii.
No nie chcę stoją, co tam.
No i dlatego będziemy tu stać, kurwa. Może się zniecierpliwią.
No, no,
Na następne to weźmiemy, kurwa, chyba Kylo i Bobę, żeby ich zniechęcić. Bo coś za bardzo są roz- rozochoceni, kurwa, tym strzelaniem.
czy tu pada deszcz? No.
Nie wiem, ja nic nie widzę.
No, musisz wyjść spod tej platformy. Tu już pada deszcz. Widzisz?
Nie, nie, to coś kapie chyba.
Nie, no serio pada deszcz normalnie. A jak jesteś pod platformą, to nie pada.
Takie krople widzę, no to nie wiem, jakiś mały deszcz już.
No tak kropi, no. Jakiś szczególik. A nie, te miecze to... Ten kolor mi się nie podoba za bardzo.
Mm, taki blady jest.
Za mało czerwony. Taki właśnie blady, no powinien być taki krwisty. <laughs> Jestem detonitem. No nie stoją.
Ten ryj Palpatina, kurwa, ja pierdolę.
Ty, wszedłem sobie, stoję sobie, patrz, zobacz jak ja stoję.
No.
Stoję sobie blisko ściany i jak patrzysz przed siebie, to widać tą teksturę w środku.
Trochę.
Lol. Widzę całą, widzę, widzę wszystko, wszystko, wszystko co jest w środku, tylko sporym.
No.
No ci zrobię zdjęcie.
No i chuj, zobaczymy, czy się znudzą, kurwa. No to są downy. No to chuj, zaraz weźmiesz ty chyba Boska, nie? Se postrzelasz ładnie.
No.
A później weźmiemy Kylo i Bobę. Będą zesrani.
Uważaj, kurwa. Ty, ty. O ja pierdolę.
Mam laga, laga, mam laga, nic nie zrobię. No mówię.
Kurwa, no nie mogę po prostu... Eee. Cioty.
Internet lubi.
Ażbym kurwa... Nie można odrodzenia zrobić, no.
A, dlatego, dlatego, że przesłałem ci zdjęcie. A, dobra. Dobra, zaraz weźmiemy, zaraz weźmiemy.
No to nie rób takich rzeczy. Tak samo jak Facebooka włączasz, to też pierdala internet. Ty, ale te downy tu podchodzą, dobra.
O, i te.
Ty, ja to wygram, kurwa.
No właśnie widzę.
Patrz. Ale debile. Ja pierdolę se za downy, kurwa. No co mi zrobić tym blasterkiem śmiesznym, frajerze.
<laughs> Co mi zrobisz tym blasterkiem śmiesznym?
Rzucił se to gówno gdzieś. Wyjebał to, kurwa.
<laughs>
Co, niech mi się jedynka odnowi i go rozpierdolę, kurwa. Ale ameby, kurwa.
X D!
Ja pierdolę, co za downy, kurwa. Dobra, i są easy w chuj. Dawaj, bierz tego boska. Ale ameby, no kurwa, nie mogę.
<laughs> Weź przegraj we dwóch.
I tylko cię zajebali, tylko dlatego, że kurwa stałeś jak pała, bo cię lagło. No ja pierdolę, kurwa. Ten se rzuca gdzieś to porażenie. Kurwa, właśnie dlatego Palpatine jest dobry na tę miejscówę, nie? Bo wpierdala się do góry i z...
No wiem, wiem.
oni nie widzą, skąd nawalasz nawet. Uuu, szczai się, że trzeba Jedi'a wziąć. No patrz. Aż jednego wzięli. No to co, jebaj tu miny, hopla do góry. Ty, ja wsko- nie, skoczysz, skoczysz, nie? Dobra.
A. Czekaj, muszę sobie słuchawkę lekko przesunąć.
No strzelaj se, kurwa, idiota. Psz, ja pierdolę. Stoję, jest po... Możesz tu open fire zrobić mu?
Mogę P F zrobić. Gdzie jest?
No, przede mną, kurwa, strzela do mnie, idiota. O! Jest!
Tak jest!
Ez.
<laughs>
Cioty. Dobra, idę go rozjebać. Chyba że on tu podejdzie. Jak wolno lecę, kurwa, oczywiście. O ja pierdolę se za ułą, kurwa, no nie mogę.
Jak go zabijesz ładnie?
No, łatwo. Debil.
X D.
Co za downy, kurwa. No, lubię takich ludzi, mogą grać. Dobra, rozpierdolę ich już konkretnie.
A jest taki Grievous'a.
No ja pierdo... Dobra, to chuj.
No to jak tak, to biorę Kylo. <laughs>
<laughs> Ja... Dobra, chuj też może być, kurwa.
Bierz.
Nie.
<laughs>
Zostaw już tak. Łatwiutko. Znaczy, jedyne co tu może być teraz jebane to... O kurwa jego mać. Ja. <laughs>
Łe tam.
Dobra, czekamy aż podejdą, walisz Freeza i rakiety i jola.
Jak zawsze.
Gdzie on jest, kurwa?
Pod nami.
Aha.
Łukasz pod nami jest.
Ty, patrz, pa...
Zamrozić go?
Czekaj, czekaj, czekaj. I kurwa, szybko idź tam, idź tam, idź tam. Jebnij mu Freeza, dawaj. Bo będzie skakiwał.
Wal! Kurde, no fajna gra.
Zjebałeś. Dobra, chuj. Jest dobrze.
No bo myślałem, że on sk- skakuje, a to skakiwał tamten frajer.
A co on robi? <laughs> On nie wie, co robi.
Aha, fajna gra.
Ja pierdolę. Nie, dobra, oni mogą zostać, dobra, zajebiście. <laughs>
Jak spadałem, to, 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 tego mój miecz zabił, nie wiem dlaczego.
Hmm.
Fajna gra. No kurde, zamroziło mnie tego to trzeba.
Nie, no ale co za ameby.
Fajna gra.
Ale taka Anakin, kurwa, dostał na pizdę srogo, nie wiem. Jakoś magicznie.
No bo jeszcze ja jeszcze włączyłem dwójkę dlatego.
Ja pierdolę.
Ale co debil, nawet nie pomyślał, żeby dwójkę włączyć.
Nie, ale ta pierwsza runda, kurwa, nie mogę, ja pierdolę. Myślę, że mnie rozpierdolą, kurwa, dwaj strzelcy. Kurwa, ameby, kurwa.
No ja myślałem, że zdechniesz od razu.
Ja pierdolę. Ale ten Palpatine jest dojebany z tymi błyskawicami. Jeszcze na odległość tak napierdala, nie?
No.
Kurwa.
Ciemno znowu, takie jest.